Rok temu, może dwa lata temu, a na pewno trzy lata temu, to też była taka kwestia właśnie pomoc uchodźcom z Ukrainy. To była kwestia, która łączyła środowiska polityczne, oprócz Konfederacji, to jest inna <laughs> historia akurat w tym momencie, ale no, łączyły na pewno i PiS, i Koalicję Obywatelską. I to miało być to coś, co jest wyjęte spoza tego e, aktualnego sporu politycznego, tak? Ponieważ uznawano za pewnik e, to, jakie mają prawa uchodźcy z Ukrainy w Polsce, jak się nimi zajmujemy, że to jest element właśnie potrzebny w tej wojnie, żeby Ukraina e, mogła prowadzić tę wojnę z Rosją, ponieważ prowadzenie Rosji, przez Ukrainę wojny z Rosją jest, e, jest też jakby odpieraniem te, tej agresji rosyjskiej na Polskę. Więc jesteśmy już w momencie, w którym ta część jest z powrotem w polu tego konfliktu politycznego. O tym też pewnie za chwilę opowiemy. I widzimy bardzo wyraźnie, że te stanowiska się bardzo przesunęły.